Cześć, nazywam się Ewa Olszewska, ATME Yoga. Dzisiejsza praktyka to taki szybki rozruch na poczucie swojego ciała, na powrót do siebie, na poczucie się lepiej, więc zapraszam Cię na matę. Siadamy sobie w siadzie klęcznym. Możesz dostosować go sobie, podkładając koc pod stopy, pomiędzy, pod pośladki, tak żeby było Ci tutaj wygodnie. Oczywiście, jeżeli ta pozycja w żaden sposób nie jest dla Ciebie wygodna, wybierz inną pozycję siedzącą. Odkładamy dłonie na uda i kilka razy przegłaskujemy uda, przegłaskujemy tą przestrzeń, tak żeby poczuć już swoje ciało. Świetnie. I znajdujemy sobie miejsce dla dłoni. Wyciągamy głowę do góry, wysuwamy czubek głowy. Świetnie. Zamknij swoje oczy. I daj sobie tutaj chwilę, żeby osadzić się w tej przestrzeni. I najpierw poobserwuj swój oddech. To, jak dzisiaj czujesz się w ciele, jak dzisiaj się czujesz. Weź wdech. Zrób spokojny wydech. I podziel wdech na dwie części. Wdech pierwsza część, wdech druga. Podziel wydech na dwie części. Wydech pierwsza część, wydech druga. Wdech pierwsza część, wdech druga, wydech pierwsza część, wydech druga. Wdech pierwsza część, wdech druga, wydech pierwsza część, wydech druga. I pełen wdech do pełnej objętości płuc. I długi, spokojny wydech. Przenieś ręce za plecy, zapleć je w koszyczek i przeciągnij ręce za plecy, otwierając klatkę. I takie zaplecione dłonie odłóż na prawym biodrze. Przyciągnij prawe ucho do prawego barku. Możesz zostać tutaj w bezruchu albo podkręcaj głowę w różnych kierunkach.
Wróć głową do centrum, ręce za plecy, zmień splot. Przeciągamy się jeszcze raz. I zaplecione dłonie na lewe biodro, lewe ucho do lewego barku. Super. I wracamy do centrum. Przekładamy dłonie za plecy. Na opuszki palców ściągnij łopatki, unieś miednicę do góry. Opuść pośladki, przy klęku podpartego, odkładając dłonie, odkładając kolana na szerokość barku i na szerokość bioder. Z wdechem krowi grzbiet, wklęsłe plecy. Wydech, zaokrąglij plecy, koci grzbiet. Wdech krowi, wydech koci. Wdech krowi, wydech koci. I jeszcze raz. Zadrzyj stopy, usiądź na swoich piętach, wstrząśnij nadgarstki. Zapleć dłonie przed klatką piersiową, weź wdech. Z wydechem wypchnij wnętrza dłoni przed siebie, zaokrąglij plecy. Wdech, ręce do góry. Wydech do przodu. Wdech góra. Wydech dół. Wdech góra. Wydech dół. Unosimy ręce do góry, zostajemy w górze. Kaktusie ręce, otwierając klatkę. Wracamy dłońmi na początek maty. Rozpleć swoje stopy, rozluźnij je. I kiedy będziesz gotowy, gotowa, pies głową w dół. Prawa noga do góry, trzynożny pies. Stopa na zewnątrz dłoni. Odłóż lewe kolano, prawa ręka do góry, odkręć się za ręką. Wydłużona piramida, unosząc kolano, wycofaj biodra. Aktywny przysiad z przodu maty. Lewa stopa na zewnątrz dłoni, ręce przed siebie. Wyprostuj nogi, dłonie do klatki. Ręce do góry z wdech. Wróć do aktywnego przysiadu. Dłonie na matę, pies głową w dół. Lewa noga do góry, trzynożny pies. Stopa na zewnątrz dłoni. Odłóż kolano, lewa ręka do góry. Wydłużona piramida, unieś kolano, wycofaj biodra. Aktywny przysiad, ręce przed siebie. Stój nogi, dłonie do klatki, ręce do góry z wdechem. Wróć do aktywnego przysiadu. Odłóż dłonie na matę, pochyl się do połowy, pies głową w dół.
Pozycja deski, barki nad dłonie i opuść się do leżenia na brzuchu. Dłonie na zewnątrz maty, na opuszki palców, unieś klatkę piersiową. Opuść. Wdech, góra. Z wydechem opuść jeszcze raz. Wdech, górę. I wydech, opuść dłonie przy dolnych żebrach, pies głową w dół. Spójrz pomiędzy dłonie, aktywny przysiad na początku maty. Ręce przed siebie. Prostuj nogi. Unieś ręce do góry i wróć do aktywnego przysiadu. Dłonie na matę, pochylając się do połowy. Pozycja deski, stopy do tyłu maty. Do leżenia na brzuchu. Pozycja, unieś klatkę piersiową, unieś nogi. Wydech, pies głową w dół. Super, zatrzymaj się tutaj. Weź wdech i zrób spokojny, długi wydech. Spójrz pomiędzy dłonie, przejdź albo skocz na początek maty. Stopy troszkę szerzej, schodzimy sobie do pozycji pasywnego przysiadu. Wydłużamy kręgosłup. Z wydechem zostawiając stopy ułożone w ten sam sposób, skłon do przodu. Pozycja pasywnego przysiadu, opuszczamy miednicę, wydłużamy się, otwierając klatkę. Wydech, pies głową w dół. Jeszcze raz pasywny przysiad. Skłon do przodu. I spotykamy się w pasywnym przysiadzie. Zatrzymujemy się tutaj na wdech. I spokojny, długi wydech. Super. Siadamy na macie. Zostawiając kolana ugięte, rozstawiamy stopy na szerokość maty. Przekładamy nogi do prawej, do lewej strony. Super. I wsuwając dłonie pod uda, połóż się na macie, przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Kolana rozejdą. Przyciągaj nogi, chwytając się pod kolanami. Możesz pokołysać się tutaj przez chwilkę do prawej, do lewej strony. Wyciągnij się na Okolice dłoni, okolice bardziej ruchami. Ciągnij się, wyciągnij. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, obejmij ramionami. I znajdź drogę do siadu przez kołyskę albo przetaczając się bokiem. I kiedy tam dotrzesz, złóż dłonie przed klatką piersiową. Podziękuj sobie za tą praktykę, za ten czas, który znalazłaś dla siebie. I uśmiechnij się do siebie. Dzięki wielkie za tą praktykę. Namaste. Cieszę się, że byliście tutaj ze mną. Widzimy się kolejnym razem na macie, gdziekolwiek jesteś.